Poniżej znajduje się streszczenie Księgi Sekretów odcinka trzy Pochodzenie ludzkości, kim jest ludzkość, w którym porównano twierdzenia wykorzystywane przez środowisko akademickie i ścisłe dyscypliny nauki do wyjaśnienia pochodzenia człowieka. Twierdzenia są różne, przedstawiające pochodzenie gatunku ludzkiego z komórki, zapłodnionego jaja, nie jest to pochodzenie. Małpa, brak małpiego D N A, brak pochodzenia, ryba, wspólny przodek? Brak pochodzenia. Jeśli nie znasz swojego pochodzenia, w które wierzysz? Badania porównały roszczenia, aby ocenić ważność deklarowanych początków. Odchylenia od Human Genome Project porównano z każdym roszczeniem i żadne nie mogło dorównać wynikom badań genetycznych. Wydanie subskrybenta Księgi Sekretów, odcinek trzy, Pochodzenie ludzkości, kim jest ludzkość, przedstawia wnioski, które są zbieżne z ustaleniami projektu poznania genomu ludzkiego, a także dostarcza informacji o przodkach ludzkości. Oferujemy promocyjną cenę trzech i dziewięćdziesiąt dziewięć setnych dolara amerykańskiego za serię World of the Damned składającą się z trzech odcinków. Abonenci będą mogli skorzystać ze specjalnych promocji związanych z Księgą Sekretów. Świat potępionych, koniec świata, jak napisano w rozdziale Objawienia. Królestwa Duchowe, Księga Sekretów, odcinek dwa. Kiedy opuszczamy ten świat, to właśnie do niego wkraczamy. Pochodzenie ludzkości, kim jest ludzkość? Ujawnia przodka ludzkości na podstawie informacji pisanych, co potwierdza projekt poznania genomu ludzkiego. Ta oferta specjalna oznacza oszczędność i obejmuje ekskluzywne oferty dostępne wyłącznie dla subskrybentów serwisu Patreon. Czerwiec dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Księga Sekretów, biblijne rozwiązanie zawiera instrukcje, z których każdy może skorzystać, by zapobiec zawładnięciu jego duszą przez śmierć. Rozwiązanie biblijne daje możliwość odniesienia zwycięstwa nad śmiercią, tak jak opisano w jednym liście do Koryntian godzina piętnasta pięćdziesiąt pięć. Starożytna metoda oddawania czci Bogu, w której światło słoneczne jest kierowane do ciała i przez nie przepływa, oświetlając je od wewnątrz z prędkością światła, wypędzając ciemność z każdej komórki. Szyszynka będzie zalewana fotonami światła, częstotliwościami i energią, które będą przepływać przez nerwy, tętnice i żyły. Praktyka ta, znana preadamitom, była ich sposobem komunikowania się z Bogiem Stwórcą, a dowody na to można zobaczyć na dłoni. Wiara w Boga bez zorganizowanej religii to idea wiary w Boga wykraczającego poza ramy konkretnych doktryn i rytuałów. Szczególnym odniesieniem będzie modlitwa Henocha, która stanowi mądre podejście, pozbawione podstępu i oszustwa, pozwalające wyrazić szczere pragnienie wypełnienia przykazania i szukania Boga. Seria Świat Potępionych i Księga Sekretów to osobista podróż, która wypełnia nakaz współczesności, by szukać Boga i otwiera drzwi do samopoznania. Seria Świat Potępionych przedstawia zapowiedź kataklizmu, który miał doprowadzić do końca Ziemi, opisanego w rozdziale Apokalipsy. Planety w naszym Układzie Słonecznym są nachylone względem swojej osi, wszystkie w tym samym kierunku, co potwierdza przejście przez Układ Słoneczny ciała niebieskiego wielkości planety magnetycznej.
Zdjęcia z Mars Lander pokazują twardą powierzchnię, płaszcz Marsa, lekką warstwę pyłu gwiezdnego i odłamki twardej powierzchni na powierzchni. Kamera jest obrócona o trzysta sześćdziesiąt stopni i pokazuje, że gleba, woda i atmosfera nie występują na powierzchni Marsa. Zdjęcie to stanowi dodatkowy dowód na kataklizm, który zniszczył planetę. Jego pozostałości określane są mianem pasa asteroid. Księga Tajemnic. Znaki opisują, że Ziemia będzie świadkiem pojawienia się niszczyciela jako odległego światła naprzeciwko Słońca, jednak zauważy, że powiększy się ono, a to będzie znak powrotu niszczyciela. Skomentuj, polub lub zasubskrybuj, jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o naszej specjalnej ofercie, użyj kodu Q R, który przeniesie Cię do naszej strony Patreon. Pytania? E-mail info małpa partnership america kropka org.